Chłodzona elektrownia może być na dwa sposoby. Jedno to jest w obiegu otwartym, a druga w obiegu zamkniętym. Co to jest obieg zamknięty? Obieg zamknięty, no to stawia się takie wielkie chłodnie kominowe, takie potężne budowle wysokości 100, 180 nawet metrów, gdzie woda jest odparowywana po to, żeby chłodzić turbinę, która produkuje tą energię elektryczną. I takie elektrownie potrzebują stosunkowo niedużo wody do swojego funkcjonowania. Można powiedzieć prawie, że 100 razy mniej niż te elektrownie, które są chłodzone w układzie otwartym. Układ otwarty to jest taki, że jest pobierana woda z rzeki i ta woda jest podgrzewana przez elektrownię i wrzucana z powrotem do rzeki. I teraz susza czy brak wody zagraża przede wszystkim tym elektrowniom, które są chłodzone w układzie otwartym. I tutaj po suszy, która była w 2015 roku, wykonano sporo pracy na systemie energetycznym w Polsce i w zasadzie można powiedzieć, że dzisiaj tą suszą zagrożone jest około mniej więcej, ale tak bardzo grubymi liczbami, pewnie z 10% naszych mocy wytwórczych. To są jakieś tam Kozienice, Połaniec i tak dalej. To są tego typu elektrownie, czyli około 10% naszych mocy wytwórczych. Reszta nie jest wrażliwa na, albo nie jest bardzo wrażliwa na suszę, natomiast to na pewno susza nie spowoduje ich wyłączenia, w ten sposób można powiedzieć. Czyli z tej strony można śmiało powiedzieć, że na dzisiaj ten nasz system energetyczny, jeśli chodzi o suszę, jest w miarę odporny. To jest jakby różna sytuacja od tego, co często widzimy i słyszymy, co się dzieje na przykład we Francji, gdzie elektrownie atomowe właśnie są chłodzone w systemach otwartych i bezpośrednio rzeki je chłodzą. I tam się okazuje, że w lecie, kiedy jest najgoręcej, stany rzek są niskie i się okazuje, że trzeba redukować moc produkowaną, no bo nie ma czym chłodzić. W Polsce jest odrobinę inaczej, więc z tego punktu widzenia, może to jest za duże słowo, ale jesteśmy bezpieczniejsi niż gdzie indziej. I to jest jakby pierwsza sprawa. Ta druga sprawa związana z blackoutem, no to przyczyna, która może wystąpić, to jest wzrost zapotrzebowania na energię elektryczną gwałtowny. No i tutaj obserwujemy corocznie w zasadzie, że moce szczytowe, które są potrzebne w systemie, są coraz większe, dlatego że coraz więcej ludzi potrzebuje klimatyzacji. I to dotyczy i przemysłu, i usług, znaczy i ludzi cywilnych, którzy dla siebie instalują te systemy klimatyzacyjne i co roku obserwujemy wzrost zapotrzebowania na moce szczytowe, tak, w lecie, właśnie ze względu na wysokie temperatury. Ale w międzyczasie jednocześnie zwiększa nam się udział energetyki odnawialnej w systemie, to znaczy mamy coraz więcej instalacji fotowoltaicznych, które pięknie korelują z Bo najczęściej jest duże nasłonecznienie, jest gorąco, w związku z tym one produkują energię elektryczną, kiedy rośnie nam zapotrzebowanie w związku z potrzebami klimatyzacyjnymi. Może za duże słowo, jakoś tam dajemy radę, ale jakoś tam dajemy radę i się bilansujemy. Jedno jest ważne dla nas, to znaczy trzeba pamiętać, że nasze elektrownie węglowe są strasznie stare i one, pomijając przepisy prawa europejskiego i tak dalej, ale one będą wymagały zamykania za chwilę, znaczy czy też bardzo głębokich remontów. Tutaj chcę powiedzieć, że im więcej tych źródeł odnawialnych będzie w systemie, tym łatwiej będzie nam się zmierzyć z tym systemowym wyłączaniem elektrowni węglowych. Natomiast trzeba pamiętać, że musimy tych źródeł odnawialnych mieć dużo więcej mocowo w tych mocach takich nominalnych niż do tej pory były te elektrownie węglowe. W związku z tym przed nami duże wyzwanie dotyczące stabilizacji sieci, tak? Bilansowania sieci, kiedy mamy, jeżeli silnie wieje wiatr, żeby było co zrobić z tą energią, że można było ją oddać, no bo wiadomo, że nasze sieci mają ograniczony przesył i trzeba bilansować. To są takie duże wyzwania i potrzebne są regulacje prawne, potrzebne są systemy zachęcające klientów do pobierania energii elektrycznej, kiedy ona jest dostępna. To też właśnie wymiana liczników energii elektrycznej, która jakoś tam teraz się masowo odbywa, też temu ma służyć. I wydaje mi się, że jeżeli my będziemy mieli jakby zrozumienie tych problemów i tego, w którą stronę dążymy, czyli że dążymy do przejścia na OZE, które jest bardzo zmienne, nie tak jak węglówka, która chodzi pod korek, tylko jest bardzo zmienne. Jak z dwóch stron będziemy na to patrzeć, czyli od strony klienta i od strony producenta, to jesteśmy w stanie przez te kolejne lata, kiedy te węglówki będziemy musieli wyłączać, dosyć gładko przejść na OZE. Podsumowując na dzisiaj, o ile te węglówki wytrzymają, się nie zepsują, no to susza ich nie zabije, tak? Tylko 10% jest wrażliwe na suszę. Znaczy tylko albo aż, bo wciąż 10%, no to jest dosyć sporo, około 10%. Ale też zostały wykonane na przykład w elektrowni, z tego co mi wiadomo, w elektrowni, które działają na Wiśle w Kozienicach, zostały wykonane jakieś tam progi, które zbierają wodę po to, żeby tej wody był zapas, bo w 2015 roku właśnie, to było w 2017 były wykonane remonty, które miały służyć temu, żeby tej wody nie zabrakło, jeżeli przyjdzie ta susza. Natomiast oczywiście chłodzenie wprost jest złe z innych powodów, podgrzewamy te rzeki, niszczymy ekosystem, zabijamy ryby i tak dalej, i tak dalej, więc generalnie no to jest cała masa jeszcze innych kosztów z tym związanych i powinniśmy tego unikać.